Witam. Oczyszczenie dla Doroty. Dorota. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które odcinają Dorotę od wszystkiego, co wyrzekło się Boga, od wszystkiego, co jej szkodzi, od wszystkiego, co by jej chciało zaszkodzić, w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych. Boże, proszę Cię o promień boskiego laserowego światła, który wpala się w ten portal, który był podpięty do Doroty, wpala się do środka tego portalu, całkowicie do środka i od środka, eksplodując boską energią miłości i światła, wypala wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszcza to i przemienia w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tego portalu, idą tymi śladami do źródeł tego portalu, wpalają się w każde z tych źródeł, do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w te odcięte od Doroty podpięcia i podczepy, idą tymi już odciętymi podpięciami i podczepami do ich źródeł, wpalają się w każde z tych źródeł, do środków, całkowicie do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie Doroty, wszystkich jej wcieleń, wszystkiego, w czym istnieje. Całkowite oczyszczenie, wszystko. Boże, proszę Cię o oczyszczenie całej linii rodowej Doroty z wszystkich wcieleń. Całkowite oczyszczenie. Wszystko.
Boże, proszę Cię o oczyszczenie całej linii karmicznej Doroty z wszystkich wcieleń. Całkowite oczyszczenie całej linii karmicznej z wszystkich wcieleń. Anioły, proszę Was o posypanie negatywnych myślokształtów Doroty białym boskim proszkiem. Niech się rozpuszczą i spłyną w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tych negatywnych myślokształtów Doroty, idą tymi śladami do wszystkich źródeł tych negatywnych myślokształtów, wpalają się w każde z tych źródeł do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z Doroty, z wszystkich jej wcieleń teraz jednocześnie, wszystkie obce energie, które się do niej przedostały przez jej osłonę energetyczną. Wszystkie te obce energie, obce byty, obce osobowości, obce dusze, wszystko to zostaje wyciągnięte energetycznie z wszystkich wcieleń teraz jednocześnie, bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o jeszcze mocniejsze cyklony, bardzo mocne, które wyciągają wszystko, wszystko, co obce, wszystko, co się do niej przedostało, z wszystkich wcieleń jednocześnie. Wszystko to zostaje wyciągnięte na drugą stronę w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko, całkowicie, sto procent wszystko, co obce. Boże, proszę Cię o wypełnienie pustki po tym wszystkim boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, niech światłość boska wypali cały mrok, który Dorocie szkodził i wszystkie źródła, skąd ten mrok pochodził. Wszystkie.
Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z Doroty z tego wcielenia i wszystkich pozostałych teraz jednocześnie wszystkie błędne wzorce myślowe. Wszystkie te wzorce, które jej szkodziły, zostają energetycznie wyciągnięte bezpośrednio na drugą stronę w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko, całkowicie, z wszystkich wcieleń. Boże, proszę Cię o wypełnienie pustki po tych wzorcach boską, bezwarunkową miłością i światłością, boskimi wzorcami. Boże, proszę Cię o cyklony energetyczne, które wyciągają z każdego wcielenia Doroty wszystkie złorzeczenia, jakie kiedykolwiek były w jej stronę skierowane. Wszystkie te złorzeczenia energetycznie zostają wyciągnięte bezpośrednio na drugą stronę w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko. Boże, proszę o wypełnienie pustki po tych złorzeczeniach boską, bezwarunkową miłością i światłością, światłością, która rozświetla cały mrok, który jej szkodził i wszystkie źródła, skąd ten mrok pochodził, wszystkie. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z każdego wcielenia Doroty teraz jednocześnie wszystkie klątwy, które były skierowane w jej stronę. Wszystkie te klątwy zostają energetycznie wyciągnięte bezpośrednio na drugą stronę w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystkie. Boże, proszę o wypełnienie pustki po tych klątwach boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę o cyklony energetyczne w każde wcielenie Doroty, które wyciągają całą zazdrość z wszystkich wcieleń, która była kierowana w jej stronę kiedykolwiek. Cała ta zazdrość, cała ta energia tej zazdrości zostaje energetycznie wyciągnięta bezpośrednio na drugą stronę w miejsce jej przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowana w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o wypełnienie pustki po tej energii zazdrości boską, bezwarunkową miłością i światłością.
Boże, proszę Cię o promień białego, boskiego, laserowego światła, który wchodzi przez czakrę korony Doroty, idzie wzdłuż przez całe jej ciało aż do ziemi. Ja ten promień rozszerzam i ten promień, rozszerzając się, wypycha poza jej ciało wszystko, co jej szkodziło. Całkowicie wszystko. Wszystko, co wypchnięte, idzie w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Anioły, proszę Was o wyregulowanie wszystkich żywiołów Doroty. Dziękuję, anioły, kocham Was, dzięki. Boże, proszę o ochronę, osłonę i opiekę dla Doroty. Boże, proszę o bezpośrednie podpięcie Doroty w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych bezpośrednio do centrum źródła boskiej, bezwarunkowej miłości i światłości. Niech ta światłość boska rozświetli, nawet wypali cały mrok, który jej szkodził i wszystkie źródła tego mroku, skąd ten mrok pochodził, wszystkie. Boże, dziękuję Ci, kocham Cię, dziękuję. Pamiętaj, Dorota, <laughs> że jest tak, jak uważasz, że jest. Rozumiesz? Pamiętaj o tym. Jest dobrze, a będzie tylko coraz lepiej. To my kreujemy rzeczywistość. To my ją kreujemy i my możemy sprawić, że będzie tylko coraz lepiej. Nie wolno dać się zastraszyć. Po prostu będzie tylko coraz lepiej. Życzę powodzenia.